Gra ze mną radziecki pies.
Elo?
I jeszcze gra ze mną Mateusz, który, którego słabo słychać, bo ma słaby internet. I <clears throat> dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, będziemy robić tryb adwersarza. <clears throat> To zaczynamy od... Robimy sobie listę gier stworzoną przez Rockstara. Czekamy, aż Sanchez dołączy i wtedy jakiś tam host zacznie. Jest to tryb adwersarza.
No, jest, no niestety. Ścięło mi się, kurde, ja pierdolę.
Krok po kroku.
Ścięło mi się.
O! I gra ze mną Mateusz. Przy... No i już nie gra. Wywaliło go. Znowu, dobra. Sancheza też wywaliło. Dołącz przez imprezę Sanchez.
No, już, już dołączam, ścięło mi się, musiałem, kurde, wyjść.
Dobra. Jestem gotowy do gry. Już. Już nie będzie tak dużo odcinków jak kiedyś, bo wiecie, że jest szkoła i inne obowiązki. Nie tylko granie. Dobra, to zaczynamy. Nie wiem, o co chodzi w tym trybie adwersarza, więc... A, już wiem. Muszę złapać paczkę i przenieść ją na drugą stronę. Boom! Dobra, tak to się robi. O, mam snajperkę, jak ja się cieszę. Gostek mi zabrał paczkę. O, Mateusz dołączył do imprezy, nie wiem. Zaraz. No, Mateusza słabo słychać, więc nic na to nie poradzę.
No wiem,
Mateusz, wyjdź i wejdź, bo nie ma, nie da
ale ty nie słyszysz, ty nie słyszysz.
się ciebie zrozumieć. Nie słyszę cię, strasznie słabo cię słychać, nie chcę. Dobra, dostarczyliśmy paczkę. Jej. Biegnie. Nie mam już broni, to nie, to nic. Dobra, dziwne, zabił mnie. Już wezmę sobie snajperkę. Już łatwiej się gra snajperką. Okej.
I słyszysz teraz?
Nie! Bardzo słabo cię słychać nadal. Zrestartuj PlayStation. Najlepiej będzie. Czemu on do mnie? Słabo cię słychać, zrestartuj sobie P S cztery. Bo... Okej. Sanchez, dołączasz już do akcji?
No niestety nie mogę, bo online coś nie, nie działa. Muszę się ponownie gdzieś tam wpisać.
Nagrywasz już?
Dobra, witam pierwszego widza. Tak. Zrestartuj PlayStation, bo tak się nie da gadać. Sorry, już czytam. Witaj, Mati Playerze.
Czekaj, też dołączę do tego. Dołączyć do waszej akcji.
To witam już kolejną osobę. Nie, do, donieśli paczkę niestety. Bo nie potrafię. Potrzebna mi jest jakaś lepsza broń niż... Zabiorę. Dobra, headshot. Nie, nie trafię. Dawajcie, biegnijcie. Na pewno mnie teraz nie przejdą. No. A, ktoś do... Nie strzela. Dobra, respimy się szybko i nawalamy. A, holender.
Mhm.
Jak mi trafił idealnie w głowę. Czyli headshota.
Dobra, ja jeszcze jestem.
Dobra, słabo cię słychać. Nie. Mateusz, naprawdę słabo cię słychać. Nie, nie, nie da się z tobą gadać.
Jak mnie słabo słychać?
Także cię słabo strasznie słychać.
Dobra. Sanchez, już się wpisałeś tam, gdzie miałeś? To zrestartuj PlayStation i... Radziu, jesteś już? Już? Dostarczy.
Jestem.
Dobra, to Radziu może... Już to, dołącz do akcji przez imprę.
Okej.
Jako najpierw obserwator. A ja niestety Mateusza... Niestety... Nie. Sanchez opuścił. Dobra, Mateusz, nie mów za dużo, bo cię słabo słychać, niestety. To najważniejsze. Dobra, biegnę już sobie po broń, bo inaczej się nie da grać.
Okay.
Skończyła mi się broń. O nie, o nie. Dobra. Mateusz, ty jesteś ze mną w drużynie?
No.
Wow. Dobra. Radziu, dołączasz już przez imprę?
Chwilka.
Dobra. To szybko dołączaj. Ja już sobie wezmę snajperkę i będę do nich. Boom! Jak tam?
Posłania.
Mateusz, czekaj, ja ich się pozbędę. Odsuń. Nie, biegnie do ciebie. Ja ich nie zdejmę już.
Wiem, widzę. To może po prostu będę mówił głośno.
I sła...
Bo za głośno to nie mówię.
To chodzi o to, że ci głos...
No głos, masz słaby internet i przez to cię słabo słychać, ponieważ tak ci deformuje głos. O, tak ci to powiem.
To włącz.
Dawaj do... Nie, nie dostarczył tego. Serio? Oczyszczam mu teren, a on tego nadal nie dostarczył. Uważaj, paczkę mają. Już lecę.
Widzę, widzę.
Okej. Dawaj, zostaw mi tą broń, ja chcę ją. A, dobra.
Nie, tu nie ma akacza. Tylko karabin.
Jest e, moja ulubiona druga broń. Zostaw ją, proszę. Zostaw mi ją. Mateusz, zostaw, zostaw, dobra.
To weź.
Dzięki.
Zostawię ci ją.
Zaczynamy oranko.
Ej, ty...
Holender, ktoś mnie od tyłu bierze.
Dobra, osłona.
Już osłaniam cię. Masz. O, <laughs> widzisz? Wystarczy mi dać karabin.
Ej, bo ty wtedy mówiłeś, że ten, że ty,
Radziu, dołączasz już do akcji? Dobra, nie.
No, chwilkę czekam.
ty wtedy mówiłeś, że...
Bierzcie paczkę szybko.
Uważaj.
Już.
Ej, bo ty wtedy Fuks mówiłeś, że jak ktoś potrzebuje karty, to robisz to, nie?
Dobra, nie. Nie. Powiedziałem, że jak ktoś chce ze mną robić Pacyfika, to niech zaprosi mnie do znajomych i jak będę kogoś zapraszał do imprezy na, i będę pisał, że to jest Pacyfik, to znaczy, że dostajecie dużo hajsu.
Jasne. Ja bardzo bym
Gdzie?
Ale teraz to
chciał. Teraz co robimy?
ja nie będę
Sorki, Fuks, coś, coś mi się stało.
ja nie będę robił Pacyfików teraz. Po co mi to?
A ty masz inne konto.
Nie. Dobra. Wszyscy je znają i kochają.
Słuchaj, słuchaj, jest po prostu niepotrzebny.
Kto tutaj ma? Dobra, Mateusz, biegnij, ja cię będę osłaniał.
Au. Dobra, gościu przejął.
Dobra. <laughs> Nie mają szans z nami. Nie trafiłem headshota. Dawajcie, szybko, biegniemy, bo nam jeszcze paczkę zabiorą.
A, chciałem headshota na koniec walnąć.
Wygraliśmy.
Radziu, dołączyłeś już? Bo będzie kolejna misja.
No już dowożę paczkę.
<laughs> Dobra, kolejne czterdzieści pięć tysięcy, czyli widzicie, już zarobiłem dziewięćdziesiąt tysięcy.
Tak, no.
A no.
Dobra.
<laughs> Zarobione dziewięćdziesiąt tysięcy plus dwadzieścia to już się równa sto dziesięć tysięcy. Więc nie jest to tak mało.
dziewiętnaście koła zarobił.
Sanchez, dołączasz?
No. No już jestem.
Dobra, to...
Tylko coś tam gracz nie uczestniczy już tam bla bla. Mhm.
No dobra, to będziesz musiał dołączyć jeszcze raz. Dobra, mamy...
Nie, nie możemy odnowa?
Nie lubię grać list gier za bardzo, ponieważ tutaj są punkty, no ale ja... Ja nie lubię tych punktów, nawet jak jestem pierwszy, to i tak dla mnie to nie jest ważne.
Ej, to jest gościu z mojego brata ekipy.
Dobra, no już cię lepiej słychać, dobra.
Dołączyć teraz przez imprezę, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie, zaraz ci powiem. Dobra. Ja ci powiem, bo na razie jestem w chmurach, więc nie mogę za bardzo, bo mnie dołącza do akcji. A to chwilkę potrwa. Se zagram w gierkę na MyPhonie.
Ale blała. I nie trafił.
Dead.
Wygrałem. Dobra. Jak większość z was wie, w co gram. Na pewno Biedronka bez ogonka wie. Jeśli mnie ogląda. Może będę nagrywał gry na telefon, ale nie jestem w nich zbyt dobry. Aha. Ja lubię tylko oglądać, jak ktoś w nie gra. Chyba nas nie dołączy niestety do tej akcji. Jakoś przeżyjemy.
Nadal w chmurach?
Tak, nadal chmura. Dobra, dołączyło nas.
Załączyło, wywaliło.
Nie, za chwilę nas dołączy. Bo tak miałem przed chwilą, że stałem sobie. Mateusz opuszcza grę.
Wiem, bo mnie wywaliło, tak mi nad działa.
Zabijam twojego koleżkę.
To będzie jakaś akcja, to mnie zaproś do niej.
Mam jakieś lagi, no ale jakoś trzeba żyć. Dobra. Lista gier jakaś. Dobra, już was do niej zaproszę. Sanchez, czy już jesteś?
Ja, ja fajny wyścig mi kolega zrobił.
No jestem, tylko daję zapro.
Że motorem musisz zmitować taki parkour.
Dobra, nie. Ja robię. Dobra.
Lub wyścig, spada po prostu nie.
Trzy osoby się idealnie zmieszczą, więc polecam wam dołączyć.
Ja dołączę.
Szybko, dołączcie.
Przez imprezę?
Nie! Wysłałem wam zapro.
Bo kogoś mnie nie, nie dostałem.
To szybko,
To tak wyślę. Mateusz, dokładnie, Sanchez i Radziecki.
Okej. Już dostałem.
Dobra, dołączajcie szybko.
Sanchez dołącza. Dawaj, Mateusz i Radziu.
Ja nie dostałem
Ra...
Ale sprzedaję specjalny ładunek.
jeszcze.
Mm. Dobra, zostało jedno miejsce. Mateusz, dostałeś. Dobra, już nie ma miejsca.
Polecam. Nie możesz kogoś wywalić?
Musisz dołączyć przez imprezę. No, bo to nie ja tworzę, to to mój kolega chyba. Jak z to, jak się zacznie, to dołączysz. Będziesz nas obserwował, a później grał.
Dobra, to już z dwóch.
Dobra. Radziu, po co ci sprzedawać ten ładunek?
Ale sprzedaję ten, złotego minigana.
Co sprzedajesz?
Złoty, złotego minigana, nie? To specjalny.
No wiem, no ale po co ci sprzedawać te ładunki? Nie.
E, Dla hajsu?
O, ile ja nowych glitchy znam. O, jestem z Sanchezem. The plans a memory, plans, plans, memory, plans, plans, memory.
Ej, gdzie poszłeś ty?
Wszyscy do biegaczy poszli. <laughs> Zaraz ustali, kto będzie. Siedem. Nie, jeszcze będzie trzydzieści sekund dodatkowe. Ja nie odpuszczę.
No kurde. No ale... Właśnie do mnie.
trzydzieści sekund i się samo zacznie. Nie, bo i tak ten gostek stąd nie wyjdzie.
Właśnie... Właśnie kobieto, kuźwa, tutaj nie pieprz.
Zaraz gostek wyjdzie stąd.
Widzicie co za kobieta?
O, widzisz? Odszedł już. O, na razie ja jestem na pierwszym miejscu do bycia biegaczem. Kto będzie? O, to jest pytanie. O, nie mogę gadać z Mateuszem.
<clears throat> Myślę, że ten znowu.
Jest! Udało się. Mam to śliczne panto, tak.
Ty?
Gdzie ty jesteś?
W czerwonych.
Naprawdę? A, no to fajnie.
No to byłeś ty w czerwonych, to musisz odejść. Kuźwa, idioci, kurde, popieprzeni, ty. Niebiescy zjechali mi drogę.
Właśnie o to w tej cho- misji chodzi. Pomóżcie mi, moi!
Odsuń się, Sanchez!
Nie. Nie odsunę się.
Dobra, teraz ja będę stał i się nie będę zabijał. To nic mi nie zrobicie. Wypuść mnie, Sanchez! Bo by się...
Chcę wygrać to.
No to wygrasz!
Co za kretyni, no.
Naprawdę? Moi ode mnie mnie...
Bye bye.
Gostek ode mnie mnie zepchnął, ja już wyjechałem stamtąd.
Zwycięzcy.
Ogarniasz, że ja wyjechałem? Widzieliście to, nagrane to jest. I właśnie to uwielbiam, że to jest nagrane. Że nikt mi nie powie, że to moja wina. I tak się znajdą tacy. Ale kim ja będę? Kim ja będę? No nie będę już tym. Straciłem swoją szansę, jak Gostek z mojej drużyny mnie wypchnął akurat wtedy, kiedy się uwolniłem.
Matko, jest kolejka.
Widzisz, jaki pech.
No nie, nie gadaj znowu tak, bo masz znowu popsuty ten. Słabo cię słychać. I niestety, w jakiej jesteś drużynie, Sanchez?
No teraz niebieskiej, nie? Halo, byłem czerwony, teraz jestem niebieski, domyśl się.
No nie, wiesz. Chodźcie, zatrzymamy go. Mm. Haha, ale pan to przepchnąłem. Dobra, trzymajcie go, tak to się zacznie palić. Dobrze. No nie, przepychaj. Czemu twoi? Czemu ty przepychasz tego?
To nie ja, to tylko oni.
<laughs> Ty też.
Nie, ja nie, ja przegrywam tych czerwonych.
Nie damy mu przejechać. Dawaj, wypchniemy go. Ale mam lagi. O, ale mam lagi. Tak jak Helena mam zawał. Dawajcie szybko! Nie, nie, nie. Helena, mam zawał.
Boom headshot, hej. Zwycięzcy.
Dobra, to tą oto przegraną zakończymy dzisiejszą transmisję. Do zobaczenia ponownie.